Osiągasz cel, ale czujesz pustkę i zastanawiasz się, czy to normalne? Odpowiem Ci tak. Bo jeżeli cel nie jest zgodny z Twoimi wartościami, to realizacja tego celu nie ma dla Ciebie sensu. Opowiem Ci historię mojej klientki, która osiągnęła spektakularny awans. Zdobyła majątek, a po 6 miesiącach pracy odeszła ze stanowiska. Bo dla niej prestiż, majątek nie był celem samym w sobie. Dla niej najważniejszą wartością była jej rodzina i czas spędzony z rodziną. Dlaczego Ci o tym mówię? Mówię Ci o tym z dwóch powodów, bo jeżeli cele nie są zgodne z Twoimi wartościami, to pomimo ich realizacji nie będziesz czuł spełnienia. Więc zanim zaczniesz budować swoją piramidę celów, zanim zaczniesz dążyć do celów, to ja zawsze powtarzam, sprawdź, czy drabina jest oparta o odpowiednią ścianę, zanim zaczniesz się po niej wspinać. Wartości to jest nasza tożsamość. Wartości to jest to, co nas definiuje. Aby czuć radość ze spełnienia naszego celu, musimy być w pełni z nimi zintegrowani. Nasze cele muszą odpowiadać naszym wartościom. Jeżeli zastanawiasz się, czy na pewno Twoje cele są zgodne z Twoimi wartościami, to zachęcam Cię do spojrzenia w opis tej rolki. Tam wypisałam wartości i możesz zwrócić uwagę i porównać swoją kartę celów z wartościami. Bo jeżeli osiągniesz cele, na których Ci zależy, pewnie teraz myślisz, że Ci zależy, a nie są wspólne z tym, jakie są Twoje wartości, to po ich osiągnięciu poczujesz pustkę.